Witam, mamy tutaj tłoki z silnika 1.9 DCI Renault Scenic 2, 2004 rok. I chciałem pokazać, jakie ma nagary ten tłok na górze. Jak bardzo on musiał olej palić, że aż taka skorupa się wzięła. Czasami takie białe też naloty się robią, jak wodę pali, ale ten akurat wody nie palił, więc te nagary to są naprawdę masakrycznie duże. Chciałem pokazać tutaj, jaki duży glut tam jest. O. Masakra. Czegoś takiego jeszcze takiego czegoś nie widziałem, żeby takie coś było. Masakrycznie dużo. A wody nie palił, bo gdyby wodę palił, to bym rozumiał, że to takie coś się zrobiło, ale tutaj to jest naprawdę już na wszystkich tłokach. Na wszystkich tłokach tak. Masakra. Takich tłoków to jeszcze nie widziałem. O. Na każdym tłoku takie coś jest. Tutaj już mam wyczyszczony tłok. To ten wygląda ładnie, ale naprawdę była masakra. Tak samo nagary były tutaj, nie? Tu już też mam wyczyszczone nagary między pierścieniami, ale no zdziwiony jestem bardzo czymś takim. No dobra, to by było na tyle i do zobaczenia.